To już komunikat dla państwa wszystkich, do wszystkich mediów. Jakoś wchodzę dzisiaj na strony internetowe rozmaitych portali popularnych i nie widzę skandalu, który gdyby był naszym udziałem, on by się nigdy nie zdarzył, to po pierwsze, ale gdyby był naszym udziałem, to dzisiaj państwo byście nas zabijali w tych mediach. Barbara Nowacka wczoraj, w 80. rocznicę Auschwitz-Birkenau wyzwolenia, na konferencji międzynarodowej z udziałem Niemców, Żydów i innych nacji, wypowiada słowa haniebne, że oto niby polscy naziści budowali obozy pracy, które zamieniały się w obozy koncentracyjne. Dzisiaj tłumaczy się to przejęzyczeniem. Dlaczego tego przejęzyczenia podobno nie sprostowała wczoraj natychmiast? Każdy z nas, jeśli się przejęzycza, to się zdarza, natychmiast to prostuje. Ma też służby wokół siebie. My byliśmy wczoraj w 80. rocznicę wyzwolenia obozu Auschwitz-Birkenau, niemieckiego obozu, a minister edukacji narodowej w rządzie polskim na międzynarodowej konferencji dokładnie w tę rocznicę mówi o polskich nazistach budujących obozy i nie prostuje tego na bieżąco. Gdyby sprostowała, to dzisiaj nie mielibyśmy dezinformacji polegającej na tym, że państwo w ogóle o tym nie piszecie, albo dezinformacji polegającej na tym, że na przykład z głosu nauczycielskiego ZNP znika w ogóle relacja z tej konferencji, bo nikt tego nie sprostował na bieżąco. Poszło w świat, do Niemców, do Żydów, że polski minister edukacji mówił o polskich nazistach budujących obozy koncentracyjne. Skandal, wstyd, hańba, zdrada. Zdrada. Dzisiaj prostowanie tego w tweetach albo na stronie ministerstwa jest niczym, niczym w porównaniu do strat, ogromnych strat wizerunkowych dla państwa polskiego, jakie zostały dokonane tą haniebną wypowiedzią, nieprostowaną na bieżąco, bo gdyby była sprostowana na bieżąco, przepraszam państwa, przejęzyczyła się strasznie, czegoś takiego nie było, dlatego skasowali te filmy, na których nie można już tę konferencję zobaczyć. Czy państwo piszecie o tym u siebie w mediach? Czy państwo dopominacie się reakcji całego rządu, żeby świat się dowiedział, że Nowacka się pomyliła, bo nie ma polskich nazistów i nie było polskich nazistów? To jest dezinformacja. Ruskim niepotrzebni są ci, którzy będą za 4 czy 5 tysięcy złotych dezinformować Polaków, bo w Polsce to się dzieje na co dzień.